O, to spowodowało. Tak piętnaście lat skończyłeś, to dopiero dziadka odwiedziłeś.
Chodź, wujku, my tutaj takie prezenty przywieźliśmy. Dobre będą?
No, kochana, kochana, to tak, przyda nam się.
Dobre? O, to trzy pary takich. No przyda się, ja wiem, że tego nie ma.
Tylko, kochana, u nas tego nie można dostać.
No właśnie, dlatego przywieźliśmy.
Ba, trudno, moi kochani, o to dzisiaj.
Trudno.
O, brat bratu to musi pomóc. Ale tyle czasu cię nie było.
Bo czasu nie ma.
Czasu, ba. No jak się nie chce, to i czasu nie ma.
No.
Bracie, trzymaj tam.
Może by to przeciąć siekierą albo czym? Co?
Nie, bo to się tam za... Ja wam powiem. Weź to tam. Kochany.
Ale nie można byłoby tak o.
No weź, jak będziesz mógł tam.
Oj, odsuń się, Agatko.
Trzymaj to, trzymaj to teraz. Trzymaj to. Ja wam pomogę, o.
No tak, to nam starczy
A teraz wiem, czy to się zmieści.
Ja wam pomogę.
wujek na długo, nie?
Pomogę.
Wieczne odpoczywanie raczy dać, Panie. Miały być złocone aniołki. Na razie dasz płytę. Krzyż może zostać drewniany. Syn nas kiedyś razem obmuruje.
Co ty robisz, no co ty robisz, no?
Aj, zostaw go. Chodź, idziemy.
Wyłącz to. Chcesz se posiedzieć, pobawić się, to sobie...
Idziemy, Agata, chodź. Niech się...
Nie twój samochód. My idziemy do domu na herbatę.
Tak. Ja tylko tam zostanę jeszcze.
To zostań, to nie zepsuj auta.
Poczekaj ta tam, ja zaraz do was przyjdę.
A może byś przyjechał teraz w moje miejsce tam, wnuczku, i łowił te gospodarstwo? Bo <laughs> ja też już nie mogę gospodarzyć.
Nie, dziadek, ja mam szkołę w mieście. Ja się nie nadaję w gospodarkę.
Szkołę masz. No to masz ręce, nogi, a do gospodarstwa szkoła też potrzebna.
Tak, ale to brudna robota tam.
Brudna? No ale wszystko swoje je, mleko, mięso.
Rano wstawać o piątej na pole i iść to nie dla mnie przecież.
No to tam można i nie o piątej, można i o szóstej wstać.
Aj, nudno na wsi, ja wolę w mieście.
No trudno. To muszę na państwo zdać chyba.
Ale to mnie nie interesuje, czy panu ukradli, czy nie. No wie pan, chodzi mi o to, że ja panu mogę załatwić sprawę, no.
No to dobra, brawo, tylko...
Tu mam klienta, możemy podejść do niego i załatwimy sprawę na miejscu, no. Ma pan sabatę?
No, znaczy co?
Panie Pero, jest tutaj klient, potrzebuje dwa kółka podkupić, bo mu akurat skradli, kurczę, do malucha, no.
Ukradli.
Co pan nie powie, kradną i takie rzeczy nawet?
No nawet teraz od malucha nawet kradną, no.
No bardzo panu współczuję.
No to co, przygotować towar?
Jakby...
Tak, zresztą poczekaj na mnie, słuchaj, poczekaj na mnie pięć minut, dobrze?
Jak... Aha, dobra, dobra, to ja za chwilę tu pogadaj z facetem.
Zaraz.
To ja będę mógł pana te koła kupić?
No muszę panu powiedzieć, że bardzo panu współczuję po raz drugi trochę.
No niech pan patrzy, no na parkingu stał samochód.
No to tak, dzisiaj, wczoraj...
No, wczoraj, wczoraj, no.
Proszę pana, krótko mówiąc, wie pan, ja panu powiem.
Tak, no.
Nie wiem, czy pan jest przygotowany, może tam nie jest pan zorientowany, ale ja wie pan, to będzie kosztować czterdzieści dolarów, dwadzieścia od kółka, wie pan.
Nie no, pie pieniądze mam, pieniądze mam.
Krótko, bo ja mam takich nawet...
Tylko jest kłopot, wie pan, ja jestem przygotowany na, na polskie złotówki, polskie pieniądze.
No radbym panu pomóc trochę. Zaraz, może zrobimy tak.
Tak?
Może pan przejdzie jeszcze raz do tego pana Michasia i pan coś na ten temat z nim porozmawia.
Do... Aha, że on ewentualnie... Rozumiem, rozumiem.
Dobrze?
To proszę, proszę poczekać, proszę.
I sądzę, że dojdziemy do porozumienia.
Już, już załatwiłem. Jest, tak jak pan mówił.
Nie trzeba liczyć.
Nie, nie trzeba nadliczyć. A te koła?
Proszę pana, ja panu powiem, może żeby pana już nie fatygować, bo pan jest trochę zmęczony, widzę, przejęty.
Tak.
Może pan poprosi Michasia, ja wydam dyspozycję i pan sobie to załatwi.
Panie Misiu, panie Misiu, niech pan pozwoli na momencik.
Tak? To jest, pani Wero, załatwiona sprawa jest?
Misiu, yy, niezależnie od czwartej, że będziesz u mnie, to wydaj panu z Żuka.
Tak. Aha.
Te po prawej stronie dwie.
Bardzo dziękuję.
Dojdziemy, pokół, pokółkaj.
Nie ma za co. Misiek! Misiek! Misiek!